Zostaw lajka, subskrypcję i komentarz. A tymczasem wracam po nagrywaniu timelapsa na wulkan Etna. Maszynka stoi dzielnie, służyła mi jako podest do gimbala. Tam sąsiad kosi już trawę. To nie są palmy kokosowe, to są palmy daktylowe, ale i tak fajne. No i zapraszam na materiał. Witam Was w części drugiej. Poniedziałek, po trzydziestu dwóch godzinach pauzy. Nie przewidziałem trochę tego, że będziemy ruszać <coughs> o trzeciej w nocy i będzie ciemno, ale małe trzy godzinki i będzie jaśniutko i wtedy będzie można coś nagrywać porządnie. A tymczasem ruszamy. Zrobimy też parę przebitek po ciemku, mamy dobre ledy. Coś będzie widać. Jedziemy.
A jeśli to ostatni moment i więcej nie ma nic, nie wiem skąd się tu wziąłem i nie wiem gdzie mam iść. Ostatni podmuch wiatru, ostatnia siła w żaglu, co jeśli nie nadejdzie już kolejny dzień?
Pierwsze cztery i pół godziny jazdy za nami, ale krajobraz jest na tyle monotonny, że nie nagrywam, no bo po co przynudzać. I tak pierwsza część była trochę za długa. Jakieś górki, pagórki, jesteśmy jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów przed Rzymem. No jedyne co można zauważyć, jest coraz zieleniej, no i cieplutko jest, no jest cieplutko, to trzeba zostawić. A to jest maszyna, którą się poruszamy, bo chyba nie pokazywałem. Scania R pięćset w wersji Super, rocznik dwa tysiące dwudziesty drugi, W P R, naczepka Kron, Krona, też rocznik dwa tysiące dwudziesty drugi. Spoko maszynka, godna polecenia. Prezentuje się w środku. O, nic tylko jeździć. Jak przejedziemy Rzym, Apple, coś faktycznie zacznie się zmieniać, że warto będzie to pokazania, to pokażemy. Na razie żegnam i do zobaczenia gdzieś dalej. Nie ma tutaj ciężarówek, ale co, co ja mam biedny żuczek zrobić? No, staję tu. No jest jedna ciężarówka, no ale Włosi to nie ciężarówki, to lokalni. Ale jest autogrill, to jest dobrze, to czyli stacja. Będziemy jechać tu na brzeże, muszę zobaczyć, bo ogólnie to bym stanął na pauzę, ale jeszcze mogę jechać z przedłużeniem do dziesięciu godzin czasu jazdy. No jest pogoda, warto to wykorzystać, także robię pauzę i, i jedziemy dalej.
Gdyby chciało mi się tak, jak bardzo mi się nie chce, zdobyłbym ten świat i jeszcze więcej. Zabrałbym cię tam, gdzie wolniej płynie czas, tam, gdzie nie widzą nas i niech to wiecznie trwa.
Widok tutaj jest abstrakcyjnie piękny. Fu, co mnie tu gryzie? Nie ma to tamto. Nie widzę pierwszy raz takich rzeczy. Wybrzeża Hiszpanii są, no są ładniejsze, a tu i tak jest pięknie. Tak wygląda sprawa od strony autostrady. I skakanka na tle gór. Zostańcie kierowcami. Chociaż nie, to nie jest łatwa praca. Potem bym mógł kurwa mieć sprawy w sądzie za to, że coś ty zrobił, żebym wyjebał dwanaście tysięcy, kurwa, oddaj mi pieniądze. Jeszcze takie ujęcie. O. Podjeżdżamy maszyną trochę dalej. Rzucimy ją tak artystycznie na tle tych gór i miasta. Nie wiem, jakie to jest miasto, po prostu widziałem zatoczkę i wleciałem tutaj półdriftem. I zrobimy fajne zdjęcie. Tak to wygląda. Ekstra, ekstra, ekstra. O, losie, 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 losie. Dobra, ja teraz się skupię na tym, żeby ustawić ją jeszcze jakoś fajnie bokiem i lecimy. Rozpoczęliśmy pauzę. Udało mi się wyczaić tutaj fajną miejscówkę. Się ona tutaj nic nie ma w sobie szczególnego, ale idziemy tam, a tam to już będzie coś. Jeszcze za mną jest jakaś kapliczka, zaraz idziemy obczaić. Nie przyjechałem tu specjalnie, ale jakoś się tak składa, że jakoś te miejsca wpadają mi tutaj. Też nie jest to z przypadku, bo jednak skupiam się na tym, żeby coś sprawdzić, zobaczyć, ale nie do końca, żebym stał godzinę i szperał na mapach, co gdzie jest. Co tu za szumroki? Jaszczurki. Przecież jak ja tam wejdę, to zdechnę, ale jadą chyba koledzy. Zajebiście. A mówię, że za przyjemności nie płacę. Bardzo grubo mi się wydaje, że to było w tym miejscu, żeby to zobaczyć, żeby się wspiąć, bo jak nie, to nogi z dupy wyjdą i nic z tego nie będzie. O! sto dwadzieścia kilo nie pomaga wchodzeniu. Ja się męczę, jak do ciężarówki wchodzę, a gdzie tutaj? Też pięknie, ale nie po to tu przyszliśmy. Dobra, góra, góra, góra! Raz, że to była szosa, a dwa, że mogłem przejechać tu ciężarówką. Chwilę prędzej niż zacząłem nagrywać, wpadłem na genialny pomysł, że przeskoczę to ogrodzenie przez tamtą bramę i będę nagrywał stamtąd. Co i tak by się okazało gorszym rozwiązaniem niż to, koniec końców, ale przeskakując przez bramę przyjechał właściciel. A mi się zapomniało trochę, że jestem na południu Włoch. Było niemiło.
Ale moje słodkie spojrzenie, skrucha pozwoliły mi odejść bez konsekwencji, ale nie róbcie tak. Wyglądało to dosyć groźnie, ale dla ujęcia wszystko. Może już nie, ale wtedy tak. Siedzę tu już prawie półtorej godziny. Mam nadzieję, że efekt będzie dobry, bo jak nie, to w sumie i tak fajnie, bo lepiej posiedzieć tu niż w kabinie. Nie miałem motywacji do wychodzenia i ogólnie jeżdżenie bardzo znieczula na takie rzeczy, bo po ośmiu latach co można zobaczyć innego? Większą górę, większą palmę. Ocean zawsze taki sam. Ciężko wyciągnąć więcej z tego, taka znieczulica wchodzi. Ale jak się zaczęło nagrywać, to jest, jest coś nowego w tym z powrotem. Szukasz, patrzysz na te miejsce tak, że widzisz, że to jest ładne. One zawsze były ładne, ale tak ogólnie to po jakimś czasie masz w to wyjebane już. Także doceniajcie, bo może znowu mi się przestać chcieć. A myślę, że jest coraz lepiej z filmu na film. Czekamy, aż zrobi się całkowicie ciemno. No i to tyle.
To nie może być tak jak wydaje się, to chyba magia, chyba śnie. Nie chcę się zbudzić, nie chcę patrzeć na ludzi, jestem sama jakby studzić wystawało z szumnych bram.
Jest i maszynka, nikt nie ukradł, kto by się odważył. No nie no, w sumie tu są dosyć odważni ludzie z tego, co zauważyłem po spotkaniu z nimi. Ogólnie to nie jest jakoś zimno, ale też już nie jest jakoś ciepło. dziesięć stopni, o godzinie dziewiętnastej trzydzieści siedem idziemy spać i rano ruszamy w końcu na tą Sycylię. Kurwa, muszę buty zdjąć i drzwi wtedy będę mógł zamknąć. Ktoś przyjechał, kurwa, to oni. To są oni. Tak chyba nie do końca mi wierzyli, że ja nagrywam. Oni za mną jechali, ja ich widziałem parę razy. Przedpremierowo zobaczyli materiał. Nagrywajcie tylko tam, gdzie można, bo to jest niewarte świeczki. Już w ogóle tutaj. Dobra, jak to robią youtuberzy, do jutra. Zdecydowanie muszę zejść e, z swoim... Właśnie, nie wiem co powiedzieć. Ale mi przejebali. No to dobrze, przynajmniej wiem co wiozę. No już tak nie, nie nagrywamy już z poświęceniem, tak. Tylko z szybki. Czemu jak ja zaczynam coś robić, to zawsze zrobię to tak, że jest jakiś przypał? No nie wiem, choć się domyślam. <laughs> Witam was serdecznie dnia kolejnego. Dzisiaj w formie szotu dojechaliśmy na prom, który przeprawi nas na Sycylię. Jedziemy zobaczyć, nigdy tam nie byłem. Także też dla mnie to jest jakaś nowość i niespodzianka. I jesteśmy.
Czekamy na prom, przeprawiamy się na drugą stronę. Kurwa, wszędzie jest tak samo, to jest bardzo powtarzalne. Co to ma być innego gdziekolwiek? No dojeżdżasz gdzieś po coś.
Podaj swój status.
Mówię wam, wsiadać i jeździć.
Skręć w prawo w Piazzale Stazione Imbarco Automezzi. Następnie skręć w następną ulicę po prawej.
Cała procedura jest bardzo prosta. Stanąłem, poszedłem do biura, miałem wykupiony booking tutaj, czyli podałem tylko numer bookingu. Zdążyłem wyjść z biura i wjeżdżamy. O, ten most tutaj to taki na styk. Także miło, przyjemnie. Zapraszamy na Sycylię. Tymczasem wjeżdżamy na prom. Także przeprawiliśmy się, zjeżdżamy z promu. Pierwszy raz w mojej ośmioletniej karierze noga, bądź pierwszy raz koło za pierwszym razem powstanie na Sycylii. Miejsce w Europie, w którym jeszcze nie byłem. A takich miejsc jest mało, więc coś fajnego. Coś innego, bo o tylu latach jeszcze coś może zaskoczyć.
Ja jestem już po rozładunku i kończymy tą historię. Chciałem zrobić efektowne slow motion, nie slow motion, no jak to się nazywa? Timelapse. Stanąłem specjalnie pod wulkanem. Jest to wulkan Etna, jedyny wulkan aktywny w Europie, bo większość gór to są wulkany, tylko nieaktywne. Ale jak jechałem, to się normalnie kopcił, więc fajny efekt. A wczoraj już byłem tak zmęczony tym wszystkim nagrywaniem i potem montowałem. Miałem w to tak zwane wyjebane. A dzisiaj stanąłem specjalnie, sobie obczaiłem tu miejscówkę. I co? Dojechałem i no jest pośród chmur. Ale mam nadzieję, że, że to się rozejdzie do wieczora. Jeśli nie, to wstanę o piątej trzydzieści, szóstej i zrobimy wschód słońca na wulkanie z nadzieją, że może chmur nie będzie. Stoję sobie tutaj tak, u kogoś pod domem, na jakimś placu. Dostałem przed chwilą dwie torby pomarańcze. W Polsce co bym dostał? Widły? W plecy? Tam jest całe pasmo kaktusów, one są przerażająco wielkie, już po drodze je widziałem. Najpierw muszę iść do sklepu zrobić sobie zakupy, a jak wrócę i, i oni tam nie będą stali, bo się tam zjechali. Nie wiem, co tam robią, wolę nie wiedzieć. I jak będzie można, czyli ich nie będzie, to tam pójdziemy.
To nie może być tak jak wydaje się, to chyba magia, chyba śnie. Nie chcę się zbudzić, nie chcę patrzeć na ludzi. Jestem sam, a jakby studzić wystawało z ciemnych bram ulic moich miast. Nie chcę się gonić, nie chcę spaść. Janek, skończ pierdolić, że zatrzymałeś czas. Wszystko co za nami znasz, na to co przed nami patrz. Nieważne cały ten hajs, chcę święty spokój i tak. Może nie ten plac, nie ten park, nie ta szkoła. Może gdyby nie te mordy poznane przy gibonach. Może gdyby nie to, więcej oleju w głowach. Miliony przed nami, miliony po nas. Te same problemy, ten sam zestaw porad, ten sam zestaw pytań.